Ja proponuję, ja proponuję teraz na cześć najlepszego kodu Żabalty, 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 Żabalty. Halo, halo, witam serdecznie, ekipa P dwieście pięćdziesiąt skrzydłowy. Dzisiaj na skrzydłowy Sebek Szymański ładnie się pokazał o meczu, zaraz pogadamy. Łapka, komentarzyk, subik na kanale, dajcie filmik do końca, dobijajcie elegancko. Czytałem, jak chcecie sobie takiego skinka dojebanego zgarnąć. Kurwa, tak mi się piszce, a nie mam nic pod ręką. O, mam to sobie łyczka. Wezmę, wybaczcie mi, wariaty, wpadajcie na Instagrama, łapka, komentarz, subik na kanale oczywiście, oglądajcie mi do końca. Yy, Instagram żaba podłoga zero dziewięć siedem i w opisie jak chcecie skin na blika, PayPala, przewis, się odzywajcie elegancko i dzięki mordy za aktywność, Ladacho, Lemon Zenon, Shadow, David, Reni Tangitek, Prozacko, Mikowski, Mega Szkodnik, Łukasz Kaczy, Sztywna Sigma, Sigmalim, dzięki Elobenz, wariacie, dzięki za przydatne spoko, byku, w ogóle taki komentarz fajny zostawiłeś gdzieś, Maciek, Krypton, Tabaluga, Norbert Disco Boys, Shadowek, Bananek, dzięki, dzięki bardzo. O, jeśli chodzi o piwko zero, polecam Mirosław I P A, a zajebiste piwko, zajebiste piwko, wkraczamy na rynek piw zero i bardzo dobrze, bardzo dobrze, wy też picie piwka zero, one są dobre, lepsze dla zdrowia, jesteśmy na Casehugu dzisiaj, wariaciki, kod promocyjny, oczywiście żaba, YouTube, dwa konkursy macie, no miałem coś wrzucić, ale nie mogę trafić nic dobrego, może dzisiaj coś dobrego uda trafić, zobaczymy. A W P K, Printstream i Gloczek Akcja, kod promocyjny, oczywiście żaba, YouTube, dwadzieścia procent bonusu do doładowania, cztery złote na start. I natychmiastowa opłata z skinami, pamiętajcie o tym, yy, wariaty, trzy koło osób na stronie. Lecimy sobie luźny kolejny odcineczek. No powiem szczerze, że nie mam dzisiaj pomysłu. Muszę troszkę pomyśleć nad jakimiś ciekawszymi pomysłami na materiały. W komentarzach możecie pisać propozycję do stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Ja z naszego pomysłu zrobię kostkę, jakiś tam proficik, znaczy kostkę, bo tutaj wracam do tego naszego klasycznego, standardowego stylu, to otrzymujecie drobny pojedynek w postaci skinka. Coś tam jeszcze od was mam zapisane. No i ogólnie wariaty to tak, mam do was pytanko, jak ktoś się zna na komputerach, bo tutaj taki sobie złożyłem, znaczy złożyłem, wziąłem sobie taki zestawik, znalazłem tutaj pod kompa, ogólnie chcę sobie wymienić komputer, ponieważ mam osiem lat mój komputer, to tak, tak to się prezentuje, procesorek, chłodzenie, karta i tak dalej, i tak dalej, możecie ocenić, zobaczyć coś dobre, może ktoś mi coś poleci, tak do dziewięciu koła złoży. Trzeba dobry sprzęt zakupić, głównie pod montowanie filmów, bo chcę tutaj troszeczkę pod, mon-, po, pod, y, montaż filmów ogólnie, na YouTube'a i inne tam sprawy, szmerber, barika pomysłów podziałać, także fajnie jakby ktoś odezwał, kto się zna w temacie. Dobra, coś tam sobie pootwieramy, coś tam podziałamy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ogólnie to sytuacja tak wygląda, dobra, otworzymy sobie tę łatenkę na start, zobaczymy, co wyniknie. Że ja ten mój komputer mam od dwa tysiące siedemnastego roku, kiedyś o tym mówiłem, chodziłem do technikum informatycznego i ktoś powie, żabach, ty chodziłeś do technikum informatycznego, kurwa nie umiesz coś sprzętu złożyć. Powiem wam szczerze, że chodząc do technikum informatycznego, jakoś nigdy mnie sprawy sprzętowe, komputerowe nie interesowały. Też nigdy nie śledziłem zbytnio rynku, gdzieś tam mniej więcej wiem, co to jest Intel, wiem, że to jest GeForce i tak dalej, <laughs> wiem, że są takie karty, ale nie śledziłem tego. Więc po prostu jakoś tam się zbytnio nie znam na tym temacie, ale coś bym sobie chciał złożyć, bo mój komp już zamula i już bardzo dawno chciałem wymienić, ale teraz już za to biorę na poważnie, bo już kurwa z dwa miesiące temu wiem, że kompa wymieniam, ale różnie to w życiu bywało. Nie skupiłem się na sobie, troszeczkę się skupiłem na tym, co powinienem i tak to po prostu wygląda. Dobra, marknijmy sobie skrzynkę Spartę, zobaczymy, co z tego wyniknie. Także jeszcze taki dzisiaj luźny odcineczek. Będę chciał wrócić do tych filmów, które były wcześniej, czyli filmów, gdzie gdzieś tam jakieś konkretne challenge robiliśmy, tematyki i tak dalej. Chromatic Aberration trzydzieści jeden złotych. Szkoda, że w Battle Scarredzie.
Bo byłby to idealny skinek odcinkowy. Ja sobie te skinki dla was wypłacam, cały czas działam, ogarniam. Zobaczymy w ogóle, co się dzieje tutaj teraz na Skin Changerze, bo tutaj jest tych skinów zawsze bardzo mało, jak my chcemy wypłacić. Weźmy sobie tam do pięciuset złotych przykładowo. O, są skiny, ale to kokosy są tutaj, to też jest tych skinków mało, no są cały czas gdzieś tam wypłacane. Więc nie mogę wam nawet tych skinków dwóch wypłacić, tak to wygląda, wariaty. No dobra, no lecimy z tematem, jakąś batelkę zakręcimy. Ja w ogóle dzisiaj mam ochotę, ja mam pomysł, ja wiem, co ja dzisiaj zrobię. Ja wiem, co ja zrobię, zrobię taką batelkę elegancką, zajebistą. Chillersko sobie pogadamy. Mianowicie, mamy kwotę dwieście, czekajcie, ja to sobie teraz w głowie tutaj policzę, dwieście osiemdziesiąt trzy. Dobra, bo mam pewien, mam pewien pomysł i zrobimy sobie tak, zrobimy sobie bitwę na pięćdziesiąt skrzynek tematycznych. Zrobimy sobie bitwę na pięćdziesiąt tych skrzynek, można wpisać, a można wpisać, dobra. Zróbmy tak, yy, nie, coś tutaj pokićkałem, dwadzieścia, będzie spoko, dwadzieścia. Robimy taką bitewkę na czterdzieści pięć skrzynek, na czterech graczy, klasyczną. I niech się dzieje. Jedna bitwa na praktycznie cały odcinek będzie, my sobie pogadamy, jesteśmy świeżo po meczu Polska-Litwa, dwa do zera wygrana, gol Sebastiana Szymańskiego z rzutu rożnego, w ogóle chłopców jebał rogala z rzutu rożnego. Ja akurat chwilę byłem w telefonie, coś tam sprawdzałem. Patrzę, kurwa, gol, po rzucie rożnym, mówię, no pewnie ktoś tam strzelił, a tutaj, że bezpośrednio rzut rożnego. O, mamy te digielka fajnego, daliśmy specjalnie skrzynki takie tematyczne, ponieważ tu tak się koronka wpierdala na rejon, to zawsze jest grubo. Ja mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. Leci digielek Factory New dla Isamu, a niech sobie leci spokojnie, bo tutaj tak jedna koronka zmienia przebieg całej batli, więc my liczymy, że ta koronka się trafi. A raczej na pewno się trafi na tyle skrzynek, mam nadzieję, że nam oczywiście, no Isamu za bardzo szaleje. No i co, meczyk ogólnie miał strasznie taką aurę, powiem wam, nie wiem, oglądało to się jak sparring, w ogóle się nie czuło totalnie tego meczu, wagi tego spotkania, może to był dość ważny mecz, no raczej było pewne, że go wygramy, kurwa Isamu, co ty robisz, chłopie, jeszcze dobrego digielka dostał, konspiracja, bot Befi trafia, my tutaj na razie mocno wycofani, powolutku, po cichutku, gdzieś tam się rozgrzewamy, próbujemy atakować. No i co można powiedzieć? Lewandowski z główeczki zajebał, dobre meczycho, Sebastian Szymański, kurde, brameczka, asysta, konkretny też meczyk, fajnie tutaj liczby zrobił, fajnie zaprezentował, M V P. No i co miejsce na ten temat tego meczu nie można powiedzieć, straszna była stypa, w ogóle ciekawiej było na trybunach, Tusk siedział, kurde, nasz wielki premier, widziałem jakiś filmik na TikToku, że wyzywany tam był, było jebać Tuska z trybun. Też była oprawa właśnie tam yy, mówiąca, że nigdy nie byłeś, nie będziesz i tak dalej kibicem. Ludzie tam w ogóle <laughs> pisali w komentarzach, że mecze pomylił, bo jutro Niemcy grają. Jaja w chuj, jaja w chuj wariaty, kurde, ale zmuła. Powiem wam, że ciężko będzie mi się przestawić na ten tryb, no ogólnie już teraz troszeczkę jest inaczej, widzicie, widzicie po mojej energii, po tym wszystkim, ciężko mi się dlatego, że teraz gdy robię te mocne treningi, pięć treningów w tygodniu, sześć, pięć, pięć, sześć to jest mój taki cel, minimum pięć, ale chcę do sześciu. No to gdzieś tam człowiek jest wypompowany, tutaj jeszcze tego YouTube'a robi, tutaj jakieś swoje sprawy ogarnia. Życia prywatnego aktualnie to nie mam w sumie, ale jakoś nie smutam nad tym, nie wychodziłem ostatnio do ludzi w ogóle, ponieważ tak jak mówię, o, mamy w końcu lepszego digielka. Ja w sierpniu i we wrześniu tak naprawdę, u mnie sierpień i wrzesień. O, jest koronka pierwsza, dobra, digielek, dej no na coś dobrego tutaj, zapodaj, dawaj, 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 dawaj. Jest digielek, jakby to było Factory New, byłoby zajebiście. No dobra, odcinkowiec przynajmniej jest w razie wygranej, ale do wygranej nam się troszkę brakuje, bo trzeba tu i samą podgonić, a to jeszcze Buffy wierzy na salony.
No ale co, co można powiedzieć? No ja w sierpniu i wrześniu to tak naszalałem, że mam naprawdę dość teraz. Jadę do Wrocławia, będę dwudziestego za dwa tygodnie, ten, za dwa tygodnie w weekend do Wrocławia. Jadę na koncert Filipka, tego rapera z ziomeczkami dwoma, będzie grubo, na pewno tam wjadę na rejon mocno. <laughs> Jakiś whiskacz wiedzie. Jak ktoś jest z Wrocławia w ogóle, fajnie było kogoś z Wrocławia tutaj, ja muszę was podpytać. To fajnie byłoby się spotkać, spiknąć, akurat tam się jakiegoś whisky napije, jakiegoś ten, ale tak na co dzień to mówię, już alkoholu nie tykam, nawet dzisiaj piweczko zero, jak tutaj właśnie dzięki Elobenc się odnosił. Bardzo dziękuję w ogóle za aktywność tutaj fajną, dzięki Elobenc za super komentarze. Tutaj, że tak powiem, wsieliłeś się w rolę Leszka. Leszka na razie nie ma, Leszek to tak wjeżdża raz na jakiś czas z tymi komentarzami. Bardzo jest mi to przyjemnie, miło czytać. Bardzo plusujecie takimi komentarzami i po prostu, no, cieszy mnie to, że ktoś te filmiki ogląda, że jesteście tu ze mną. Bardzo mnie to cieszy, nieważne, z pięćdziesiąt, sto, dwieście wyświetleń pod filmikami. Bywało, że było pięćset, było tysiąc, było kilka tysięcy kiedyś, kiedyś kilkanaście. No ale nawet te teraz, jak niedawno było te dwieście, trzysta wyświetleń, teraz jest koło stówki bardziej wyświetleń niestety chwilowo. No gorszy moment kanału, tak? Te promowanie filmów jest jakie jest. Ale i tak się bardzo cieszę, że jesteście. Na komentarze gdzieś tam odpisuję często pod algorytm, to takie zwykłe, ale takie komentarze ciekawsze właśnie też bardzo chętnie zawsze odpiszę coś więcej. Czy w komentarzu odpiszę, czy odniosę się na odcinku, więc po prostu jest to bardzo spoko. My tutaj sobie pogadankę robimy, w ogóle ta batla trwa już w chuj. Jest koronka i ta koronka na dziewięćdziesiąt procent, nawet na sto nas na prowadzenie wyciągnie. Bo jesteśmy tutaj. O, fioletowy D D pad! Co jest, kurwa, trzysta Factory New! Mamy to! Mamy pięknego D D pacika! Dwie koronki pod rząd. Czy coś tutaj było zakręcone niczym rzut rożny Sebastiana Szymańskiego? I don't know, my friend. Nie wiem, nie wiem, nigdy takiej informacji nie miałem. Ale po prostu siadło, siadło tutaj ładnie, elegancko. Jest grubo, jest grubo, wariaty wam powiem. pięćset złotych mamy na ten moment. Ależ tutaj będzie demolka w tym momencie. Yy, tak się zapowiada przynajmniej. No, zobaczmy, popatrzmy. Yy, dziewięć złotych Tropical Breeze. Dobra, tutaj się już raczej, raczej nic nie wydarzy, chociaż jeszcze może też koronka oponentom wypaść. Yy, aczkolwiek teraz taka koronka jakby wjechała, to by podbiła staweczkę. Tutaj myślę, że klocek jest do wyjęcia nawet w tym batlu. Ja tak patrzę, tak, tu jest ponad klocek na ten moment, a jeszcze pięć skrzynek do końca, dwadzieścia łącznie, tak, bo pięć, pięć kolejek, dwadzieścia skrzynek, czyli dropów troszkę może być. Tak jak mówię, nie obraża się nawet na koronkę oponentów. Albo coś dobrego, niech im teraz leci, bardzo im tego życzę, nasza przewaga jest solidna. Trochę tych skinków wypadło z Black Lotus za dwie dyszki, dobra, okej. Może nam nawet taki dygielek i ten U S P za dwa złote już do końca lecieć, nie obrażamy się. Nawet ten P C Green za dwadzieścia groszy również może lecieć. No tutaj Tropical Breeze, to jest ładny skin w ogóle, bardzo tani, ostatnia skrzyneczka. Koronka jest u Isamu, no dobra, ale tutaj aby mu nie wypadł Factory New jakiś U S P albo jakiś Whiteout albo coś. Jest Guardian, nie, Royal Guard, jest okej, jest zajebiście, tysiąc sto złotych, jedna batelka, demolka, piękna sprawa. Nie będę sprzedawał, bo sobie skinki zobaczę. W ogóle tego Purple D D Pata to bym wam dał na giveawaya, a co tam mi szkodzi? Dajemy go wam na giveawaya. Naprawdę fajny, ładny skinek, także dodajemy Purple D D Pata, wariaty, trafił się ładny skinek, to macie chociaż go na giveawaya.
Ale damy go od piętnastu złotych, dajemy go od piętnastu złotych, także bierzcie, korzystajcie, macie trzy konkursy na ten moment, to było na tyle. Dzięki, że jesteście, bierzcie udział w tych konkursach, wariaty, bo mało osób naprawdę wpłaca, duża szansa dla was. Trzymajcie się, do następnego, elóweczka.